I teraz z Adamem porozmawiamy trochę o sezonie lotowym, czyli całym etapie przygotowania naszych gołębi, czyli zawodników, do tego, żeby był z tego efekt. Także co możesz, Adam, powiedzieć o tym etapie?
U mnie sezon lotowy zaczyna się w sierpniu, czyli po skończonym sezonie lotowym poprzedniego roku. Czyli tak, puszczam gołębie w pary po sezonie lotowym zakończonym.
Tak.
One tam wychowują po jednym młódku. W tym czasie daję dwa razy w tygodniu, 2-3 razy w tygodniu supermańka.
Czyli ten produkt, tak?
Tak, ten produkt wpłynie, nie?
Znaczy supermańka tego.
Tak. Ten supermaniek, do tego dodaję białko.
Czyli aminokwasy. To są pełne aminokwasy, o których wcześniej rozmawialiśmy.
No i to daję 2-3 razy w tygodniu, nie? Do tego na wodę dodaję witaminę C.
Czemu na wodę dodajesz witaminę C?
Dodaję, bo ono wtedy gołębie mają lepsze upierzenie.
Mhm.
No, witamina C, ona zakwasza wodę, czyli obniża pH wody. Przy czym gołębie mi po prostu nie chorują, nie? Nie łapią żadnej infekcji, czyli gołębie mam zdrowe. I teraz tak, tutaj...
Czyli taki atut witaminy C to jest też przeciwdziałanie infekcjom, wszystkim.
Tak. Dosłownie, dosłownie. No, tym je tam wzmacniam, oczywiście, bo to aminokwasy.
Budulec i odbudowa, tak?
Tak. Białko pomaga im odbudować upierzenie, mięśnie po ubiegłym sezonie, tak, bo to wiadomo, gołębie zostały wyczerpane po 14-15 lotach, także odbudowuję im tam mięśniówkę tak zwaną, nie?
Białko, podobnie jak u człowieka, dla gołębia stanowi budulec, czyli w tym momencie ten gorset mięśniowy się zwiększa, no i to jest te białko właśnie, które stosujesz, tak?
Tak. Dosłownie. I tak przez cały okres jesienny. No i
Okres jesienny ten u Ciebie, kiedy się zaczyna, czyli okres stosowania tego białka i witaminy C.
tak, no to mi się zaczyna, tak można powiedzieć, w sierpniu, po zakończeniu sezonu, do, można powiedzieć, do grudnia, do kiedy gołębie się pierzą, prawda?
Mhm.
Bo tam w połowie grudnia zaczynam gołębie odrobaczać, czyli dwa razy je odrobaczam, tam daję raz na odrobaczenie, później po 2 tygodniach powtarzam, bo przygotowuję wtedy ptaki do szczepień. W styczniu gołębie zawsze szczepię na paramyksowirozę, także najpierw muszę je odrobaczyć. Później daję gołębiom, jak są na przykład na rzęsiska chore czy coś, ale zazwyczaj jest wszystko ok, bo to gołębie badam u tego pana Dobkowicza, weterynarza. Co roku, znaczy co roku, co 2-3 miesiące jeżdżę do niego, badam gołębie, czy są zdrowe pod kątem tam rzęsistków, salmonelozy. Zazwyczaj jest wszystko ok, także jeżeli jest wszystko ok, pod koniec stycznia gołębie szczepię, nie? Dzień po szczepieniu gołębi podaję na karmę także ten supermaniek z białkiem, wzmacniam te gołębie.
Czyli po szczepieniu bezpośrednio, tak.
Tak, zaraz je wzmacniam i podaję je tak co jakiś czas. Witaminę C później po 2 tygodniach znowu zaczynam podawać, żeby te gołębie wzmocnić, żeby się uodparniały, nie? Bo to wiadomo, że jak poszczepię gołębie, powiedzmy, to one po 2 tygodniach zaczyna ta szczepionka działać, także muszę je wzmocnić, żeby je troszeczkę...
Jest okres półtrwania, tak, czyli to w organizmie jakiś tam czas jest.
Tak, dosłownie. Dosłownie. Także można powiedzieć, że praktycznie witaminę C stosuję cały sezon, nie?
Cały sezon i praktycznie też no, białko, tak?
Białko, no i później zaczyna się rozród, także wiadomo, białko w rozrodzie jest potrzebne, tak? Też 2-3 razy w tygodniu. Gołębie na gołębniku rozpłodowym u mnie w ogóle nie latają, także muszę im zapewnić wszystko, czego potrzebują. Także białko, aminokwasy, wszystko to one potrzebują, witamina C. Także co ja mogę więcej powiedzieć? No i treningi, dochodzą treningi, później tak, gołębie paruję w marcu. Przed parowaniem tak samo ich próbuję wzmocnić.
Jeśli chodzi o trening i turbomisia.
Turbomiś to ja zaczynam stosować dopiero od czwartego lotu. Czwarty, piąty lot, zaczynają się loty u nas 500-600 km, 700, no to wtedy wkracza turbomiś. Ja także zaczynam od piątego lotu i praktycznie co piątek jest podawany turbomiś. No to jest coś takiego, że u nas jest ładowanie na loty 600 km, to ładowanie jest gołębi w sobotę rano. Więc praktycznie ostatnie karmienie odbywa się w piątek wieczorem, no bo w sobotę rano to one już tam mało co jedzą, nie? I wtedy właśnie uruchamiam tego turbomisia. Tak samo na loty gołębi maraton. No to tak samo, albo mamy ładowanie w piątek, albo mamy w sobotę, albo w czwartek, nie zależy kiedy jest lot. Jak jest lot w sobotę, no to mamy ładowanie w czwartek i po ostatnim karmieniu podaję im gołębiom turbomisia, także one wtedy...
Bo teraz jeszcze z Maćkiem rozmawialiśmy i on nam zwracał też uwagę, ty to wiesz, natomiast też chcielibyśmy to wytłumaczyć hodowcom, jeśli chodzi o sposób dawania, prawda?
Mhm.
Czyli nie dajemy od razu suplementu, czy poprzedzamy suplement karmą, tak?
Tak jest. Najpierw karmimy gołębie, wiadomo, one później chętniej pobierają ten napój, że tak powiem, nie?
Tak, w sporcie wyczynowym wśród ludzi jest czasami sytuacja odwrotna, czyli zaraz po treningu otrzymuje zawodnik suplement. Natomiast Maciej Podyma zwrócił na to uwagę przez wiele lat, żeby właśnie rozpocząć na początku dania karmy po to, żeby ten gołąb odbudował glikogen, bo jeśli my poprzedzimy suplement
Mhm.
przed karmą, no to dojdzie do sytuacji, że one już będą wypełnione i nie będą tej karmy w tym momencie używać, tak?
Tak, ale od południa na przykład gołębie nie mają u mnie pojnika, nie? W gołębniku. Także wieczorem, kiedy karmię te gołębie, no to one tam zjedzą tyle, co mają zjeść i wtedy jak daję rozrobionego turbomisia, no to one go wypiją więcej niż normalnie powinny wypić, bo jak on pół dnia nie miał co pić, ten gołąb, tak więc pobierze pokarm, a później jak zacznie pić, no to on go wypije troszeczkę więcej. No i po samym tym już daje czystą wodę. Ten preparat jest tak mocny, że na niego trzeba uważać. Jeżeli lot jest, zapowiada się lekki, tam powiedzmy 500 km, no to lepiej go dać troszeczkę mniej, żeby nie przeholować, no bo może być...
Dlatego nazywa się turbo.
Dlatego nazywa się turbo i także też można go stosować po lotach ciężkich. Jeżeli mamy na przykład 700 ciężką, lot ciężki, lot gołębie tam lecą z 10-11 godzin, no to wtedy to by było wskazane też podać właśnie do picia tego turbomisia. Oczywiście oprócz turbomisia, no to jeszcze supermaniak. Także on praktycznie jest od pierwszego lotu u mnie do ostatniego lotu w niedzielę po locie, nie?
Ale pamiętajmy, karma, dopiero potem suplementy.
Także tak jest. No wiadomo, że <clears throat> turbomaniak dajemy na karmę, także ja go zwilżam jedną łyżką stołową na kilogram karmy, tam na 40-50 gołębi, tak mniej więcej tyle, co gołębie zjadają. Zwilżam i posypuję to białkiem, nie? Tym białkiem, co tutaj mamy oczywiście. Także i myślę, to jest wystarczające. I w poniedziałek gołębie mam praktycznie odbudowane. Także ja potrzebuję mieć gołębie na 14 lotów. To nie, że ja lecę 5 lotów czy 6, później zostawiam gołębia w domu, bo on jest zmęczony, że to, że tamto. Nie ma, takiej bajki u mnie nie ma. U mnie jest, idzie na pierwszy lot, jeżeli gołąb przylatuje w niedzielę w konkursie, albo tam minimalnie się spóźni, on zaraz idzie z powrotem za tydzień. Także ja muszę mieć pełni zdrowego, zregenerowanego gołębia, nie? Także tu nie ma lipy. Także
On musi być odpalony na kolejny lot dość szybko.
dosłownie, nie? Gołąb jak jest u mnie słabszy gołąb, to ja takiego gołębia eliminuję po prostu już od młodego. Jeżeli roczny gołąb przychodzi z lotu, inne mi się regenerują, a ten ma problem z regeneracją, taki gołąb nie ma prawa bytu u mnie po prostu. Musi być, no musi mieć wigor ten gołąb, kurde, a ja mu w tym pomagam po prostu, nie?
I jeszcze taka uwaga, też Maciej zwrócił, gdy tworzyliśmy produkty, co zostało sprawdzone, jeśli chodzi o te gołębie słabsze. W momencie, kiedy otrzymały wsparcie suplementacyjne, to się poprawiły.
Dosłownie. Ja teraz mogę taki przykład tylko podać. W tym roku na pierwszy lot 700, gdzie poszło, nie wiem, 14 albo 16 tysięcy gołębi na okręg, moich 8 gołębi było w pierwszej 30 na okręg, nie? No także to nie był przypadek. I także
I te gołębie to były słabsze, tak?
niektóry gołąb słab, ten co jest na przykład powiedzmy setny w oddziale, no to tu się poprawia, on siada wtedy 70, 60, tak? Bo tu już mu pomagam. To jest, ja mówię, on musi lecieć 8-9 godzin, także samo utrzymać, bo tak nieraz słyszę hodowcy mówią, a to jest lekki lot, bo tam z wiaterkiem czy coś. Nawet 700 km z wiatrem, no to on te 8 godzin musi być w powietrzu. Utrzymaj się tylko 8 godzin w powietrzu, no to też potrzebujesz mieć siły, nie? Ten słabszy gołąb, on, no nie da rady, on po drodze, mój już go wyprzedzi, bo już ma dodatkową energię z tego dostaje, prawda? Także tutaj nawet nie ma o czym mówić, kurde. No a ten gołąb, który jest naprawdę dobry, a jeszcze mu pomogę, no to już wtedy No i się super wtedy dobry umie bynajmniej, nie? Także już wtedy nie jest go w stanie praktycznie nikt wyprzedzić, nie? Jak ja biję z lotów 600-700 km pierwsze gołębie na oddział, no w tamtym roku mieliśmy lot z Brukseli, gdzie 920 km było do mnie, no to ja miałem pierwszego gołębia na okręg, tak? No dwa pierwsze na oddział, także to już nie był przypadek, także gołębie musi być dobry gołąb, to jest po pierwsze, ale też i trzeba im pomóc. Sama karma nie, samą karmą człowiek nie poleci, nie?
Oczywiście.
No, samą karmą nie pociśniemy.
I teraz, czyli reasumując, cały ten pakiet tych suplementów, o których właśnie rozmawialiśmy, białko no, jest znane hodowcom, jest sporo na rynku, natomiast ja ze swojej strony mogę zapewnić, że te białko strukturalnie to jest najwyższego standardu surowiec. Tak samo jest z witaminą C, jest ogólnie dostępna na rynku, natomiast tutaj akurat w przypadku tej witaminy C to jest 99% i tutaj czystość tej witaminy jest jedna z najwyższych, jeśli chodzi o standaryzację. Produktów, których nie ma na rynku, to jest właśnie Turbo Miś. Działa na zasadzie elektrolitów dla znanych hodowców, jeśli chodzi o produkt na tej samej zasadzie, natomiast tego produktu teoretycznie no nie ma, a on jest odpowiedzialny za bardzo szybką odbudowę po treningu, po lotach i utrzymywanie tego poziomu energetycznego gołębia, naładowanie go tą energią na kolejne etapy.
Tak jak mi Maciek tłumaczył, z tego co mi Maciek tłumaczył, no to tak, praktycznie gołąb przeleci 500, już wysiadka, a Turbo Miś go tak wspomaga, że on jeszcze te 200, 250, 300 km przyciśnie, także da rady pocisnąć te 200, 300 km jeszcze na tym samym tempie, nie? No, dosłownie, dosłownie, nie?
Czyli można powiedzieć, kolejny bieg się włącza i wtedy jazda.
To tak jak masz sprinter, nie wiem, z dwóch sprinterów, jeden tam po setce siada, a drugi sprinter robi z siebie maratończyka, nie? Bo jeszcze ma na dodatek więcej siły, żeby pocisnąć dalej, nie?
Tak, tak.
Na początku tak szczerze mówiąc, myślę, a tam gadam i głupoty, myślę, kurde, ja już tyle produktów próbowałem, nie? Myślę, ale tak, ale to po gołębiach widać już.
Co to będzie, tak?
Jezu, jak ten hodowca ma gołębie, no to się zna na gołębiach i wie, jak jego gołąb w danym sezonie wygląda i jak powinien wyglądać, nie? Także dosłownie, po podaniu produktu sam widzisz, później człowiek sam widzi, czy to jest produkt dobry, czy przereklamowany, nie?
Czyli obserwacja. Tu kolejny raz mówimy o obserwacji.
Także tak to wygląda w ten sposób, nie? Także praktycznie białko, witamina C to cały sezon używam razem z tym, z mańkiem, nie? No, a to mówię, zaczynam, dopiero turbomisia zaczynam od lotów 500 km.
Plus jeszcze zapas, nie?
Szczerze mówiąc, może zdałby egzamin na te krótsze loty, nie? Boję się ryzykować, bo to jest jednak 150-200 km. Jak wyrwie, no to ja go nie zatrzymam. Później w Rzeszowie będę szukał swojej gołębie, także to wolę nie ryzykować, nie? Chociaż aczkolwiek mówię, mam 4 gołębniki lotowe, więc może spróbuję, zobaczymy, może to coś podciągnie moją kategorię A jeszcze, nie?
Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o te produkty, nie?
Ja ze swojej strony mogę powiedzieć tyle, że dużo tutaj rzeczy, o których rozmawiamy, być może jest zawiła. My będziemy to wyjaśniać, będziemy też to popierać jakimiś tam badaniami naukowymi, bo opieramy się o to, co się sprawdza i co daje efekt. Natomiast w momencie, kiedy hodowca dokonuje u nas zakupu, otrzymuje jasno i przejrzyście kartę dawkowania, jest również prowadzona historia zakupu tego produktu i przede wszystkim jest prowadzona też diagnoza efektów w postaci naszych jakichś takich pomiarów, gdzie weryfikujemy klientów, którzy otrzymali produkt i jakie w tym momencie rezultaty osiągnęli. A tak jak mówię, no, na etykiecie i w opisie, jeśli chodzi o te produkty, jest jasno, przejrzyście wyjaśnione, kiedy dawać, w jaki sposób. Ja naczytałem się dużo, powiem Ci, Adam, o kreatynie wśród hodowców gołębi, którzy idą gdzieś tam do sklepu z suplementami, kupują i dają. No i piszą potem, że to się nie sprawdza. Natomiast nie każdy suplement kupiony, dany w tym momencie, bo dany, a nie w odpowiedniej ilości, nie w odpowiednim czasie, nie z odpowiednią konsystencją zadziała. Także ważne jest to, w jaki sposób dawkujemy, z jakiej firmy korzystamy, ponieważ no, białek na rynku jest mnóstwo, kreatyn jest mnóstwo, frakcji kreatyn również jest mnóstwo, więc tutaj dochodzi wiedza, którą frakcję dać, w jakiej ilości w szczególności na gołębie, bo pamiętajmy, że gołąb to nie jest człowiek, tak? My to ważymy po 100 kg, my sobie możemy ładować od 5 do 8 gramów kreatyny, natomiast no, tutaj gołębie to już jest inna struktura, natomiast ważne jest też, kiedy damy, czy to będzie na pusty w tym momencie żołądek, czy będzie to na pełny i od tego to wszystko zależy.
No dosłownie.
Przede wszystkim od wiedzy, w jaki sposób to dawkować i wykorzystywać.